Co się stało, Malwinko?
Fikander.
Nie, Malwinko, to nie był Fikander. To podstępny kameleon super. Oto Kajetan Chrumps i kot Makawity, wielcy detektywi, którzy dążą, by rozedrzeć mrok tajemnicy. Kameleon Super zawiklał bardzo śledztwo i zmylił tropy, ale przecież to jeszcze nie koniec filmu Tajemnica szyfru Marabuta. W dalszym ciągu w aferze udział biorą osobnik mogący przybrać każdą postać, na przykład postać Bromby, groźny przestępca Kameleon Super, poeta Fikander i jego muza Malwinka, romantyczna para rozdzielona przez intrygi podlego przestępcy, Tarapat, gość oraz przyjaciel reżysera Glusia, który zaopiekował się nim i jego synami, zawsze czujni bibliotekarz Puciek i stary Wróbel oraz psztymucel Nulek, którego tratwa stanowi obecnie jedyną bazę dla skrzywdzonych przyjaciół. Nie najpiękniejszy udział bierze także tłum plażowiczów, który zwiedziony przez fałszywego kameleona Super oblega norkę Glusia. Nic dziwnego, że w tej sytuacji odcinek 8 nosi tytuł Na tratwie.
No, no.
Malwinko, to musiała być jakaś pomyłka.
O.
Chodź. No więc dobrze, nie pójdziemy tam tylko na tratwę do Sztymucla.
Żegnaj, Malwina! Co tu się wyprawia?
Fumy oblegają norkę Glusia, a na tratwie u Psztymucla leży chora brąba.
Idziemy.
Oni zupełnie dali się ogłupić. Rzadki przypadek całkowitego otumanienia.
Może my już sobie pójdziemy.
Ale co za niehigieniczne pomysły!
Na noc trzeba przynieść koce.
<laughs>
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest list od pana Kajetana.
Gluś z tarapatem dziś w nocy na tratwie starą drogą. Kajetan i Makawity. Starą drogą?
Sądzę, że to chodzi o komin.
Tak, oczywiście.
O, nowy pacjent!
Gluś przekonał mnie, że muszę powierzyć państwu swoją tajemnicę.
Tak, przekonałem go.
Jestem ścigany przez straszliwego przestępcę, kameleona super.
Słuchajcie, słuchajcie.
Posiada on niezwykłą zdolność. Może się podszyć pod każdego, wyglądać jak ktokolwiek.
Tak. Tak.
Wiemy, wiemy.
Udawał nawet mnie.
A potem mnie i Fikandra.
I jestem w posiadaniu szyfru Marabuta.
A cóż to oznacza?
Tego ja także nie wiem.
Czy detektywi rozwiklają szyfr Marabuta? Gdzie znajduje się obecnie groźny zbrodniarz? Czy naprawdę jest niepokonany? Zapewne wyjaśni to odcinek 9 pod tytułem Przestępca jest wśród nas.